No to ostatni sprzęcior i zawijam się do chaty. Seat Leon za 3,5 tysiąca, 1.4 benzynka. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, daj subika. Pod filmami jest numer konta zrzutka. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Chcesz, to wpłać, jak nie, to nie. Zobaczmy tego Leona. Leon zawodowiec. 1.4 benzyna. No dobra, wsiądziemy, odpalimy, wyjedziemy w lepsze miejsce. Zobaczymy, co to jest za sprzęcior. To już kolejny taki Audi A3 1.8 turbo 180 koni z gazem za 3,5. Nagrałem Clio za dwójkę, a ten ma kosztować 3,5. No dobra. Zamykamy. Odpalamy. Piąteczka manual. 328 na blacie. Coś zaskrzypiało, ale zadziałało i zagadało. Lecimy. <laughs> Sprzęgło bierze dobrze. Nie mam większych zastrzeżeń tutaj. Staniemy sobie tyłem do słońca. O, wsteka? Chyba tak będzie, nie? Pół baku paliwa jeszcze do auta. Kurde. Na bogato. O ile wskaźnik nie przekłamuje. Silniczek sobie gdzieś tam delikatnie cyka. Ile to ma? 80 chyba 6 koni, o ile dobrze pamiętam. Czy lampka działa w takim sprzęcie? Działa? Działa, słuchajcie, ale jaja. No oczywiście lusterka nie są podświetlane, ale przynajmniej tu nie wisi sufit jak w większości Audi. No, Seat lepiej to zrobił, te boczki lubią takie być sfalowane.
Szyba działa. Ta też. A z tyłu co mamy? Chyba Korbotronik. Oczywiście, że Korbotronik. Mogę zdjąć te okulary, chociaż pewnie odcisnęły mi się na nosie, ale tym się nie przejmujcie. Centralny zamek, regulacja lusterek manualna. A tutaj chyba ktoś coś urwał tego dingsa do regulacji. Zobaczymy, czy tu działa. Zawsze jestem ciekaw takich bryczek, słuchajcie, za 3000. Zmieniarka 6 płyt, słuchajcie. Ale czad. Tutaj lusterko jakieś wisi, nie wiem, czy to od tego auta. Może i od tego. Wygląda, jakby było od tego. Zapasowe. Można się przeglądać. No dobra. Klima nawet jest. Ciekawe, czy działa. 328 nalatane. No delikatnie coś tam terkocze. Zaraz postawimy kamerkę, zobaczymy, czy kopci, czy dymi. Ten silnik, światła włączymy. Klakson działa. No co, zobaczymy nawiewy. Czy klima działa? Heh, to by były jaja, jakby działała, nie? Jest na środek. To jest tylna szyba. Cup holderek. Nie chcę się wygłupiać, ale tak jakby zaczynała powoli chłodzić. No. Chyba że ja mam jakąś delirkę, chociaż nie piję, to nie wiem po czym. Tak jakby troszeczkę chłodziło. Panasonic radio. U, ktoś palił w środku. No dobra, zobaczmy go z zewnątrz. Nie, chyba jednak mi się wydawało, że działa. Przednia szyba bez odprysków. Ach. No. Kolor dobry, nie brudzący.
Za 3,5 koła. Jestem ciekaw, jak to jeździ. Jakbym miał operatora kamery, słuchajcie, to bym zrobił rundkę, bym nie nagrał, ale wiecie, że u mnie wszystkie filmy są w całości, bez cięć, bez montażu. Musiałbym mieć jakieś uchwyty i tak dalej. Może coś o tym pomyślę kiedyś. Oponki jeszcze nie najgorsze. Z przodu też, tutaj zagnieciony. Lampy do przepolerowania. Tutaj obudowa lusterka. Troszkę przyhaczona. No i dach. Łuszczy się. Klar. Zobaczymy, czy bagażnik otwiera się. O, i tutaj jest jakiś uchwyt chyba na telefon w bagażniku. Nawet spory bagażnik jak na takiego sprzęta. Nie odbija. Zarysowana klapa. Ale się upierdzieliłem już. Mieliśmy zobaczyć, czy kopci, czy dymi. Gdzie by was tu postawić? Może tu? Chyba nie było dymka z tego, co widziałem. Ale sprzęty. Słuchajcie. A mówię sobie, czemu by takich gruzików nie pooglądać? Może komuś potrzebny taki, może na jakąś przekładkę coś, nie wiem. Anglik, deska. Można przecież przełożyć nawet do jakiegoś FR-a albo innego. No silniczek terkocze, błotnik przygięty tutaj. Widać, ktoś podłatał, poszpachlował, poprzycierany. No dobra, zajrzyjmy pod maskę.
Jak to wygląda. Chyba ostatni filmik i zawijam na chatę. Starczy dzisiaj tego nagrywania. Maska na amorku. Co za zaskoczenie. Cyka, tak jakby zaworek. Nie wiem. 1.4 16V. Coś koło 90 koni albo 75, zależy. W Ibizie ten silnik miał 86. No dobra, zobaczmy opis. Co to panie jest? 3500, benzyna 2.1, 228 przejechane, 75 koni, 2.1 rok. Badanie techniczne 26 maj. Ważna polisa OC 7/25, czyli się kończy. 3500. I kontakt do sprzedawcy 537 437 337. No i chyba, słuchajcie, na tyle. Co tu jeszcze? Klima. Kurde. Powiem wam, że tak jakby słabiutko, ale chłodziła. No. Zobaczmy, czy kompresor reaguje. A może mi się wydaje, nie wiem, no. Tak jakby troszkę chłodziła. Wycieraczki. Nawet ta z tyłu działa. No dobra. Pozdrowionka. Do usłyszonka.